Siemanko, witam wszystkich serdecznie na kanale IwToMiGraj. Dzisiaj zapowiemy sobie tylko jedno spotkanie meczu dziesiątej kolejki drugiej Ligi Żużlowej, które odbędzie się w piątek w Krakowie, gdzie Wanda podejmie Kolejarz Opole. Będzie to pierwszy mecz między tymi dwoma zespołami. Spotkanie w Opolu zostało najpierw opóźnione, a później odwołane decyzją sędziego Pawła Palki, który uznał tor za nieregulaminowy z powodu wcześniejszych opadów deszczu. Tym samym Wanda i Kolejarz nie powalczą w piątek o punkt bonusowy. Oczywiście pojedynek pomiędzy tymi drużynami ma tylko jednego faworyta. I rzecz jasna są to Opolanie. I tu można by było postawić kropkę. A Krakowianie mają w zasadzie same problemy. Organizacyjne i nie tylko. Ostatnio Michael Hartel rozbił się w Daugavpils, a pod znakiem zapytania stoi występ bez wątpienia lidera Wandy Tero Aarnio, który sam praktycznie robi trzy czwarte wyniku drużyny. Jak go zabraknie, to sami sobie odpowiedzcie, jaki będzie wynik końcowy. Ja obstawiam trzydzieści osiem pięćdziesiąt dwa dla Kolejarza. Awizowane składy na to spotkanie są następujące. Kolejarz Opole. Pod jedynką Kevin Wolber. Dwójka to Hubert Łęgowik, trójka Michał Szczepaniak, czwórka Oskar Polis, piątka Bjarne Pedersen, pod szóstką Patryk Wojdyło, pod siódemką jeszcze nie wiemy. Natomiast Wanda Kraków, pod dziewiątką Dominik Kosakowski, pod dziesiątką Tero Aarnio, z jedenastką Wojciech Lisiecki, pod numerem dwunastym Łukasz Szczęsny, pod trzynastką jeszcze nie wiemy, numer czternaście to Mateusz Pacek i numer piętnaście Krystian Stefanów. To był szybki odcinek, prawda? Jak jedzie tylko Wanda w ten dzień, ciężko coś więcej powiedzieć. Jutro jedziemy dalej. A teraz jak zwykle dziękuję za wasze wszystkie przybite subiki. Jak jeszcze nie przybiłeś, to gorąco cię do tego zachęcam. Jak materiał ci się spodobał, zostaw też łapeczkę w górę, za którą już ci bardzo dziękuję. A więc to tyle na dziś, pozdrawiam i do usłyszenia. Cześć!